Kumatorze mija gorączka. Uczy się ona błyskawicy Omega. Hej, wszystkim jestem CDDZeo i witam ponownie w moim Zagrajmy w Mother 3. Ostatnio w tym Let's Playu no wciąż się działo całkiem dużo. Otóż, weszliśmy do Empire Porky Building. Wysłuchaliśmy po raz kolejny, jak grają DCMC i dowiedzieliśmy się, że Fasad to tak naprawdę Lokria, siódmy brakujący magii cygan. Plot twist wszechczasów. I ta muzyka jest nieco straszna. A czy to jest inna wersja muzyki chociażby z Zamku Osohe albo z Laboratorium Chimera? Ale nie wiem, ta wersja jest dla mnie po prostu... no nie wiem, jest po prostu straszniejsza, nie wiem, po prostu takie mam wrażenie. I tu już mamy kilku nowych przeciwników. I tak, z przodu mamy niejakiego Boa Tranzystora. Otóż ten Boa ma głównie niezbyt mocne ataki fizyczne tak naprawdę, ma on też nieszczególnie dużą ilość punktów zdrowia, ogólnie jest to naprawdę łatwy przeciwnik. Ma on też jednak, jak pamiętam, chyba ma on też alarm, którym może on na pole walki przywołać pułkowników świńskich masek. Ale mimo wszystko Boa naprawdę nim się nie powinniście przejmować. Jak pamiętam, jest on słaby na błyskawice, to jest jakby jego największa słabość. I tak wam z góry powiem, że w tej części gry, którą dzisiaj nagram, wystąpi naprawdę dużo wrogów, którzy są na błyskawice naprawdę słabi, więc takie coś, co na początku chciałbym tutaj jakby zanotować. I jeszcze z tyłu mamy drugiego wroga, którym jest niejaki K9000! Bla! A, wybaczcie, musiałem. Otóż ten oto wróg, no jest nieco silniejszy od Boa Tranzystora. Ma on, jak pamiętam, nieco ponad 1000 punktów zdrowia. Znaczy, głównie chyba jego najgorszym atakiem jest jego atak mini mechapsami, chyba tak on się nazywa. Otóż on w waszą stronę wystrzeli trzy takie właśnie mechapsy i one w waszą drużynę uderzą 3 razy. I przy każdym razie jedna z waszych postaci będzie pozbawiona 80 lub no tak około 80-90 punktów zdrowia. No niby trochę to boli, ale też nie jest to aż tak szczególnie mocarny atak. I na K9000 też chyba, jak pamiętam, błyskawica działa naprawdę, no całkiem dobrze. Więc w tej walce chyba wręcz będę mógł się tutaj, no, będę mógł chyba na tą całą błyskawicę Omega od Kumatory pokazać, bo właśnie ona się tego dopiero co nauczyła. Więc teraz to zastosujemy. Ogólnie dzisiaj w tym Let's Playu naprawdę Kumatora będzie często tutaj używała swoją błyskawicę Omega, skoro jej się nauczyła. Ona nam się naprawdę przyda. I oto mamy tą samą błyskawicę Omega. Powinna ona uderzyć je 4 razy. Mamy trzeci. Wąż już padł. Jeszcze czwarty i też trafiło. Naprawdę ładna kolejka.
I naprawdę fajnie poszło, no w tej walce nawet no, wrogowie nie zdążyli nic zrobić, więc walka poszła nam naprawdę przyjemnie i szybko i bez w ogóle właściwie jakichkolwiek ran. Więc możemy iść dalej i tu mamy kolejnego z tych całych KO, znaczy to nie jest over 9000, tylko exactly 9000, a, nie wiem. I tak, tych wrogów no też łatwo się atakuje od tyłu, oni też w terenie nie są tacy, że oni po prostu będą zawsze w waszą stronę zwróceni, więc ich też od tyłu się naprawdę łatwo atakuje. Zresztą czym oni są, nawet nie wiem, jakieś takie, nie wiem, mechaniczne robopsy? Na takie coś mi wyglądają. I ładny koniec kombosa w takim właśnie momencie, w muzyce ciekawym. Ale walka też wygrana. Te węże może jednak z nimi zawalczymy. Jak mówię, ich się aż tak bardzo nie boję. A więc chodźcie i pokażcie, co wy tam macie. I mamy atak kąsania, no jak mówię, atak kąsania, no ogólnie ataki fizyczne od węży nie są mocne. No jak właśnie widzicie, węże padają naprawdę szybko, no tamten tylko u nas pokąsał Boniego. Ten drugi chyba nawet nie zdążył nic zrobić, bo po prostu padł przedwcześnie, zanim coś się tam zdążył wykonać. I Lucas ma level 58. Punkty zwa o 2, punkty psychiczne o 1. U stary ofensywa o 3, inteligencja o 1. No dobra, więc teraz pójdziemy jeszcze dalej. I ta drabina tak, ona donikąd nie prowadzi, ale mimo to po niej się możemy wspiąć. Zupełnie jak te bezcelowe drabiny w wiosce panów Saturn. Z tymi tutaj jest tak samo. I już tam widzę na górze kolejnego nowego wroga. I będę chciał z nim jak najbardziej walczyć osobno, bo on jest no dosyć mocny. Więc najpierw ten K9000 musi tutaj paść, żebyśmy byli w miarę bezpieczni. No dobrze, więc to mamy załatwione.
No niby tutaj w tym jakby miejscu wrogowie wydają się być całkiem, no, całkiem porządni, całkiem solidni, ale jednak większość z nich naprawdę się łatwo pokonuje, nie są oni szczególnie mocni. I tu mamy właśnie tego nowego przeciwnika, którym jest rakietorożec drugiej generacji. No, czyli po prostu jest to to samo co rakietorożec pierwszej generacji, tylko że po prostu, wiecie, mocniejsza odmiana, lepsze statystyki ogólnie. Ale, no co mogę o nim powiedzieć jeszcze innego, to po prostu to, że ma on, no jednak z kolei dosyć mocną ofensywę. Ma on jeden atak, którym rani wszystkie wasze postacie i każdej z nich zabiera około 80 punktów zdrowia. To jest jego na pewno najmocniejszy atak. I nic więcej o nim już chyba nie powiem tak naprawdę, po prostu mogę na niego tylko polecić kombosy. A czy no może poza kombosami jeszcze mogę na niego polecić zamrożenie, bo on na to z kolei jest słaby. Ale chyba jednak kombosy mi tutaj będą wystarczyły. I tak, jest on, no widzicie, że dosyć też szybki. I to jest chyba atak, który od niego znacznie podnosi szybkość. Właśnie widzicie, że aż o 88. To jest chyba jedyny taki wróg, który takie coś potrafi, że on umie u siebie podnieść szybkość. Zresztą on tego aż tak bardzo nie potrzebuje, on tak czy siak sam z siebie jest całkiem szybkim wrogiem. Chyba tylko Boney jest od niego tak naprawdę szybszy, tylko od rakietorożca. Więc to mu się aż tak szczególnie chyba nie przyda. I tu mamy właśnie jakiś budowniczych na tym samym placu budowy. No właśnie, skoro to jest plac budowy, to może to właśnie będzie już setne piętro, no to byłoby, wiecie, logiczne myślenie. Jak fajnie, że tu przyszliście! Trochę nam przeszkadzacie, ale i tak was, tak czy siak, witam z przyjemnością. Wielkie dzięki w sumie. Pójdziemy tutaj i kolejny, który stoi tutaj właśnie nad tą, no na tej belce, na jej końcu. Kiedy jesteś tak doświadczony jak ja, to jesteś tak przywyknięty do wysokości, że nawet bliskie upadki są dla ciebie niczym. Pokażesz mi to? <laughs> A, no faktycznie widać, jest wytrenowany. Uważaj, ty draniu! Upadłem, gdyby nie ja, ty debilu! Z tym debilem to do Dustera proszę, dziękuję bardzo. Nie żartuję, dobra, więc tu mam jeszcze jednego gościa z tych budowniczych, właściwie jeszcze dwóch. Pewnie nie muszę ci tego mówić, ale cokolwiek nie robisz, nie wolno ci nikogo popychać! No i tu wiecie, działa trochę taki, wiecie, psychologiczny paradoks, że wiecie, on mówi nie rób tego, a my to właśnie zrobimy. No i to właśnie musimy zrobić, żeby się właśnie na tą drugą stronę dostać tego całego placu budowy. I tak, gościa właśnie pchnęliśmy, on się trzyma i my po nim potem przechodzimy jak po moście.
Jest mi go nieco szkoda, naprawdę. I teraz Lucas ma gorączkę, no czego on się może uczyć? Nawet nie jestem pewien, czego on jeszcze mógłby się nauczyć na tym etapie gry i tak dalej. Czy wy macie jakiś interes tutaj na tym placu budowy? Jeżeli nie, to spadajcie, okej? To ty powinieneś, kurczę, spaść z tych paruset metrów w dół, naprawdę. My tu świat ratujemy, a ten nie. I tu chyba najpierw musimy iść w górę, ale nie jestem tego jeszcze tak w 100% pewien. O co chodzi? Pytasz się, czy się boję wysokości? O czym ty gadasz, ty draniu? Czemu draniu, tylko się pytam. Gdybym się ich bał, to nie jest tak, że mogę tylko sobie wyjść z pracy, kiedy tylko chcę. Oto co znaczy bycie ojcem. Aha, okej, przyjąłem. I tak, najpierw faktycznie chyba trzeba iść górą, bo widzę, że tu właśnie na końcu tej ścieżki jest kolejny do zdobycia prezent. Ale przed nim jeszcze kolejne dwa boa tranzystory. Jeden już padnął właśnie, jak widzicie, łatwo. I właśnie od Boniego i Kumatory, czyli od dwóch postaci właśnie z tą chyba gorszą ofensywą. No, Duster, no mi się już to kombosy nie udały. I to tak promieniem, który chyba powoduje konfuzję, ale nie jestem tego pewien. Znaczy on oczywiście powoduje konfuzję, jeśli trafi, ale tutaj właśnie spowodował, ale on chyba powoduje konfuzję, nie jestem tego pewien. Bo też właśnie pamiętam, że w tym fragmencie, który dzisiaj nagram, że właśnie będzie dużo wrogów z różnymi typami promieni, które właśnie, nie wiem, mogą albo ranić, albo nanosić jakieś statusy na nasze postacie. I tak, tu się właśnie musimy czegoś pozbyć, bo w tym prezencie mamy ulubioną pizzę. I wiecie, chyba się pozbędę tych niepotrzebnych gadżetów, które... Nie widzę chyba sensu, żeby jeszcze je trzymać, bo chyba już do końca gry nie będę miał okazji ich sprzedać, więc po prostu się ich pozbędę. Mogę się mylić, ale nie chcę też, żeby po prostu mi te całe bransolety i te wszystkie rupiecie, żeby mi one tutaj miejsce w plecaku wypełniały niepotrzebnie. Więc tych wszystkich niepotrzebnych rzeczy się tu po prostu pozbędę. Kumatora chyba nie ma nic takiego, więc Duster może? Duster... No, Duster ma ten cały przyciągacz ataku, no z tego też nie będę raczej korzystał, więc to też mogę wyrzucić. Znaczy jak mówię, niby to jest taki w miarę przydatny przedmiocik, ale mi po prostu on nie do końca odpowiada. I Boney widzę ma u siebie jeszcze tą całą obrożę w paski, którą też wyrzucę, bo nie potrzebuję jej, mam lepszą tutaj czerwoną. Znaczy nie, tu jest obroża, była czapka Nessa, czy tam właśnie czapka, no wiecie, wzorowana na czapce Nessa, wiecie, ten cały kaszkiecik czerwony z niebieskim daszkiem. I Boney też ma ten cały przyciągacz ataku, którego też się pozbędę. A i właśnie jeszcze mamy ten cały prysznic miodu, no który jak widzicie, znaczy nie wiem, czy wam to pokazywałem, już nie pamiętam, ale ten Ten cały prysznic jest naprawdę, no nie jest on szczególnie mocny, więc jego też się wolę po prostu pozbyć. I Bonniemu jeszcze dam może to całe truskawkowe tofu. I Lucas otrzyma tą całą pizzę, no która, jak pewnie pamiętacie, uzdrawia aż o około, chciałem takie coś powiedzieć, nie wiem czemu. Uzdrawia aż o około, chciałem powiedzieć, o 250 punktów zdrowia, więc no to pizza nam się też na pewno może przydać. Nie wiem, to była teraz dziwna plątanina języka, takie nie wiem, uzdrawia oż a około, naprawdę. Jedna z dziwnych plątanin, jakie póki co chyba zaliczyłem w życiu. I tak, tu jest kolejny nowy dziwaczny wróg. Jest to Miłosny Spacerowicz. Ten wróg ma głównie ataki psychiczne ogieniem gamma i omega i ma także kontry fizyczną i psychiczną, których no może użyć, no kiedy tylko sobie tego zażyczy właściwie. I ten wróg jest na tyle ciekawy, że u niego jest 3% szansa na to, że on po sobie zostawi boską wstążkę, która jest oczywiście wyposażeniem dla Kumatory. No i gdyby się udało, to fajnie byłoby na taką wstążkę oczywiście dla Kumatory otrzymać. No myślę, że ona by się nam mogła całkiem przydać. Ale tak, co do niego, no mimo, że on właśnie stosuje często ogień, to na ogień też jest on słaby, więc no ogień, jeżeli on występuje w grupie, to z ognia tutaj możecie skorzystać. Ale na jednostce osobiście naprawdę nie polecam. No bo jak pewnie wiecie, no ogień jest bardziej atakiem na grupy niż na jednostki tak naprawdę, więc na takiego jednego spacerowicza nie ma sensu ognia stosować. Ale co innego miazga! Dobra robota Duster! Doświadczenie i jednak nie będzie. No nici niestety z tej całej wstążki. Kurczę, nie to co znowu Czuka Conroy, on kurczę, po pierwszej właśnie walce od razu ma tą samą wstążkę w Fartuch 1. Ta budowla jest zrobiona z betonu i drewna. No w sumie mogę to zauważyć, panie. Znaczy, no może to nie jest do końca kapitan oczywisty, ale po prostu wiecie, to widzę. Nie wiem, może niektórzy na to uwagi nie zwrócą. O co chodzi? Czy to jest setne piętro, się pytasz? Oczywiście, że nie! Da! Nie jest! No, nawet nie mogę w niego wbiec, żeby się na nim teraz zemścić za te złe wiadomości. Więc sobie poczekamy znowu, bo Lucas znowu ma gorączkę, kiedy nie chce, żebym miał. No bo kurczę, znowu normalnie musiałem w tego gościa wbiec, żeby tam przejść na drugą stronę. Znowu muszę go użyć jako mostu, jako kładki. Ale nie, bo Lucas ma gorączkę, no która całe szczęście już się skończyła. A uczy się on, no całkiem właściwie interesującej mocy psychicznej, konkretnie odświeżenia. Otóż odświeżenie, jak pamiętam, działa tak, że ono w każdej kolejce stopniowo będzie u każdej postaci regenerował odpowiednią ilość punktów zdrowia. Jest to ciekawa moc, ale nie jestem pewien, czy będę z niej aż tak często będę korzystał. Jeszcze sobie może przypomnę, ile ona pochłania punktów psychicznych. No 20 to jest więcej niż uzdrowieniem gamma, ale mniej niż omega. No nie wiem, może się dla tego odświeżenia jeszcze jakaś tam funkcja znajdzie i póki co jakoś takiej szczególnej nie mogę tak do końca znaleźć. Ale kto wie, jak mówię, może to nam się przyda. I w końcu, no tego tutaj łachudrę możemy tutaj przewrócić. I tutaj kolejny z tych K9000. No i wiecie, co z nim zrobić! Wiecie, co z nim zrobić, prawda? A, znowu do tego nawiązuję, nie wiem czemu, skoro to już ma ile? Parę lat nawet? Nie wiem. Ten cały incydent, wiecie, z Peją, tego typu rzeczy. A, nieważne. I to jakaś właśnie przerwa, ale bez budowniczego tym razem.